Uroczyste przecięcie wstęgi i sala sądowa i pracownia cyberbezpieczeństwa do dyspozycji studentów. To nowoczesne zaplecze dydaktyczne Akademia Mazowiecka w Płocku przygotowała z myślą o studentach Wydziału Prawa, Administracji i Ekonomii.
Poprawi jakość kształcenia i warunki kształcenia na tych kierunkach, na których już od wielu lat kształcimy i również na prawie, na którym kształcimy od zeszłego roku. Będzie wykorzystana w dużym stopniu na kształceniu na kierunku bezpieczeństwo wewnętrzne, administracja, no i wspomniane już przeze mnie prawo. Także bardzo się cieszę, że ta pracownia cyberbezpieczeństwa i sala sądowa no, zafunkcjonowały już na naszej uczelni. Bardzo dziękuję tutaj panu prezydentowi i pani dyrektor i prezesowi Sądu Okręgowego w Płocku, którzy przyczynili się tutaj do uruchomienia tych pracowni. I mnie bardzo cieszy to ta współpraca, którą nawiązujemy ze wszystkimi tutaj instytucjami.
Miasto na wyposażenie pracowni przekazało pięćdziesiąt tysięcy złotych. Współpraca to korzyści nie tylko dla uczelni, podkreśla prezydent Płocka.
Super sprawa, super współpraca. Z jednej strony miasto, które było w stanie wesprzeć Akademię Mazowiecką w, w doposażeniu tej pracowni, jeśli chodzi o cyberbezpieczeństwo. Z drugiej strony fajna współpraca między Akademią Mazowiecką a sądem, który przekazał meble z oryginalnej sali karnej, takie piękne, czerwone obicia, i studenci będą mogli nie tylko no, posiąść wiedzę z podręczników akademickich, ale także przekonać się samemu, jak to jest zasiąść w miejscu, gdzie z reguły zasiada sędzia, prokurator, obrońca albo świadek. Więc fajna, super współpraca, która dobrze w mojej ocenie rokuje na rozwój tego najmłodszego kierunku, czyli prawa w Płocku.
Uczelnia współpracuje z Sądem Okręgowym w Płocku, co ma duży wpływ na rozwój praktycznego kształcenia studentów.
Jest to znaczenie kluczowe, ponieważ studenci powinni mieć <clears throat> praktyczne zajęcia także na sali rozpraw, powinni znać salę rozpraw, w związku z czym tutaj jest kwestia nie tylko zajęć teoretycznych, ale także zajęć praktycznych, które na pewno będą istotne dla procesu kształcenia studentów w Akademii Mazowieckiej. Dlatego ta sala ma duże znaczenie dla praktycznej strony kształcenia, żeby studenci poznawali nie tylko teorię prawa, ale także praktyczne aspekty działania prawa.
Pracownia cyberbezpieczeństwa wyposażona jest w nowoczesny sprzęt, który pozwala na prowadzenie zajęć z informatyki śledczej, analizy incydentów informatycznych oraz doskonalenie umiejętności z zakresu tak zwanego białego wywiadu.
Przede wszystkim zajęcia z zabezpieczenia dowodów elektronicznych.
Czyli szeroko pojęta informatyka śledcza, tak żebyśmy praktycznie ze studentami mogli przejść cały ten proces od zabezpieczenia nośnika danych informacji, w prawidłowy oczywiście sposób, tak, zgodny z zasadami. Następnie przeprowadzenie konkretnej analizy, wyszukania konkretnych informacji, konkretnych dowodów, opracowania tego zgodnie z przepisami prawa, no i później do przedstawienia przed sądem. W praktyce student no, musi fizycznie przejść całą tę drogę techniczną pozyskania dowodu, właściwego zabezpieczenia go, zinterpretowania, przeanalizowania, no i przedstawienia, do, e, przedstawienia przed sądem.
Biały wywiad to jest taka technika, która pozwala na e, takie szybkie, efektywne wyszukiwanie informacji o ludziach, o zdarzeniach, o podmiotach gospodarczych, tak naprawdę wszystkich informacji, których potrzebujemy, ale uwaga, w otwartych źródłach, tak? Czyli nie korzystamy tu z żadnych zaawansowanych metod śledczych, prawda, czy jakichś czynności operacyjno-rozpoznawczych, chociażby jeśli chodzi o służby, ale robimy to w, tylko i wyłącznie w źródłach jawnych. Tak? Dzisiaj dodam, że te źródła jawne, one się dosyć mocno zamykają w internecie, prawda? Bo w internecie możemy znaleźć materiał prasowy, możemy znaleźć materiał telewizyjny, możemy znaleźć portale społecznościowe, tak naprawdę wszystko, co nas interesuje, prawda? Czyli my uczymy naszych studentów, jak w taki sposób właśnie efektywny, wykorzystując pewne mechanizmy, pewne oprogramowanie, w dużej mierze oprogramowanie darmowe, wyszukiwać takich informacji.
Nowoczesna pracownia cyberbezpieczeństwa oraz działająca obok wirtualna strzelnica to ważny element bazy dydaktycznej Wydziału Prawa, Administracji i Ekonomii Akademii Mazowieckiej w Płocku.